Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Kto mi wytłumaczy?
Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz.
Łatwo je zrozumiesz.
W listopadzie 1918 roku, po 123 latach nieobecności na mapach politycznych Europy, Polska odzyskała niepodległość. Stało się to głównie dzięki wytrwałości, ofiarności aktywnej części polskiego społeczeństwa, które w okresie niewoli przekazywało nowym generacjom młodych Polaków przywiązanie do języka i kultury narodowej.
Maria Konopnicka, Ojczyzna. Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga, gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w polskiej mnie mowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od Piasta. To rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to praojców sława, Szczerbiec Chrobrego, cecorska buława. To duch rycerski, szlachetny a męski, to nasze wielkie zwycięstwa i klęski. Ojczyzna moja to te ciche pola, które od wieków zdeptała niewola. To te kurhany, te smętne mogiły, co jej swobody obrońców przykryły. Ojczyzna moja to ten duch narodu, co żyje cudem wśród głodu i chłodu. To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, pracą u ojców, a piosnką u dzieci.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły.
Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Latem 1914 roku, u progu rozpoczynającej się wojny, Polacy stanęli przed dylematem, po której stronie konfliktu się opowiedzieć. Część, między innymi Józef Piłsudski, nadzieję na odbudowę Rzeczypospolitej wiązała z państwami centralnymi. U ich boku sformowano Ochotnicze Legiony Polskie. Inne, a wśród nich Roman Dmowski. To w Rosji i jej sojusznikach na Zachodzie widzieli mocarstwa, które mogły najpierw zjednoczyć ziemie polskie, a w dalszej perspektywie doprowadzić do odzyskania przez Polskę niepodległości. Dla setek tysięcy Polaków zmobilizowanych do armii państw zaborczych wojna miała charakter bratobójczy. Poza tym same działania wojenne przyczyniły się do ogromnych zniszczeń materialnych, a setki tysięcy osób zmusiły do opuszczenia swych domostw w charakterze uchodźców wojennych.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Długo wyczekiwany przełom w sprawie polskiej nastąpił w listopadzie 1916 roku. Wówczas to cesarze Niemiec i Austrii proklamowali odrodzenie państwa polskiego na ziemiach odebranych Rosji. Stanowił on przełom w zmowie milczenia w kwestii polskiej. Kilka miesięcy później w Rosji obalono carat. Nowe władze Rosji uznały prawo Polaków do samostanowienia. Wkrótce zdecydowali się na to Francuzi i Brytyjczycy. Widząc, że państwa centralne nie są gotowe przyznać Polsce rzeczywistej niepodległości, Piłsudski zerwał z nimi współpracę podczas tzw. kryzysu przysięgowego i został internowany do więzienia w Magdeburgu. Legiony zostały rozwiązane, a część legionistów internowana i wcielona do wojsk państw centralnych.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńko, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, mój Jasieńko, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Tadeusz Różewicz, Ocalony. Mam 24 lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę. Miłość i nienawiść. Wróg i przyjaciel. Ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem. Furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni.
Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek. Prawda i kłamstwo. Piękno i brzydota. Męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Ignacy Paderewski zbierał pieniądze na ofiary wojny na ziemiach polskich i namawiał polityków państw zachodnich do poparcia idei niepodległości Polski. We Francji z ochotników wywodzących się głównie ze środowisk polonijnych sformowano Armię Polską. W lutym 1918 roku państwa centralne zawarły niekorzystny z polskiej perspektywy pokój brzeski z Ukrainą. Rozczarowani Polacy ostatecznie zerwali z państwami centralnymi. Rozwiązano ostatnie polskie oddziały walczące u boku państw centralnych. W przemówieniu do Kongresu w styczniu 1918 roku Woodrow Wilson uznał odbudowę niepodległej Polski z dostępem do morza za jeden z warunków zawarcia trwałego pokoju.
Gdy w październiku i listopadzie kończyła się wojna na Zachodzie i nastąpił rozpad Austro-Węgier, Polacy przystąpili do rozbrajania okupantów i tworzenia niezależnych instytucji państwowych. Uwolniony przez Niemców Józef Piłsudski przyjechał do Warszawy, gdzie 11 listopada 1918 roku przejął z rąk Rady Regencyjnej pełnię władzy cywilnej i wojskowej, przyjmując funkcję naczelnika państwa. Rozpoczął się nowy etap w historii Polski.
Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Ciebie, Boga, Wysławiamy za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy za tę wolność i za szanse, które co dzień marnujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy za tę wolność, której bronić aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy za tę wolność, którą z troską Twej opiece powierzamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.
Moi drodzy, pamiętajcie, że patriotą nie jest się tylko podczas wielkich zagrożeń, ale jest się nim także na co dzień, wtedy, gdy szanuje się symbole narodowe, kiedy dba się o język polski, kiedy pamięta się o ważnych wydarzeniach, rocznicach, jak chociażby o rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Patriotyzm to miłość, a miłość to wierność w służbie, czego przykładem jest modlitwa księdza Piotra Skargi. Wszechmogący wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej matce, Ojczyźnie naszej. Byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie.
Piękna to modlitwa, bo człowiek jest nie tylko dzieckiem rodziców, ale także dzieckiem swojego narodu.
O miłości do ojczyzny można mówić wiele, trudniej o niej świadczyć. Obchodząc dziś rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości, chciałabym dać wskazówki do kształtowania nowoczesnego patriotyzmu, przypominając wartości, jakimi są wzajemny szacunek i dbałość o polszczyznę. Wierność omówionym wartościom sprawdza się nie tylko w czasach trudnych dla Polski, ale także w naszym codziennym życiu.